Weź, weź yy, ten, weź, weź Rotek przyszykuj.
Dobra.
Kurwa, pokazałem to na tym, bo czekałem za tobą.
Ja pierdolę.
Aaaa!
Siema, z tej strony Rotek. Dzisiaj zobaczycie Event O X oczami admina. Dzisiaj razem z Zombiaczkiem mm, robiliśmy Event O X. On miał live'a, ja nagrywałem. Generalnie w dzisiejszym odcinku macie do wygrania jednego ultimate'a na serwerze, na edycję. I mam dla was taki challenge. Ostatnio rozwaliliście system łapek, wbiliście chyba pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt łapek w górę. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem. Jak dzisiaj wbijecie sześćdziesiąt łapek w górę, to robię parodię dnia z życia admina na Dragonie. Myślę, że mam na to fajny pomysł i myślę, że, myślę, że wam się podoba. Także sześć tych łapek i robimy odcinek parodię z dnia życia admina na Dragonie. Miłego oglądania.
Nie? Już robię dla...
O kurde, ile osób.
No właśnie widzę. Dobra, <laughs> chodź. Ile po tej drabinie leci? Taki highlights to nagrać.
Bez kitu, a lagi aż są normalnie, nie?
Takiego highlights to nagrać.
No. Dobra, wanduj.
Czekaj.
Dobra, wanduj.
Człowiek szybkiego koszta? No nie, nie kosztuje, dobra.
Weźcie takiego...
<laughs> Jeden, jeden ziomek, aby.
We... <laughs> Weźcie takiego trudniejszego daj, bo tu na razie to jest...
<laughs>
Za dużo osób?
No spokojnie, zaraz, zaraz dojdziemy.
Spokojnie.
A właśnie mam takie trudne, takie jedno trudne na sam początek, żeby oni się, wiesz, żeby oni jak zwierzyna popadali teraz.
Bili się, co? Daj jakieś trudne tego, Daltonek, jakieś takie rzecz.
No właśnie.
Tak, bo teraz ludzie, bo oni mają tam low F P S-y strasznie.
Daj teraz jakieś trudne napieprzone.
Jak teraz spadnie połowa, to wiesz. To każdy...
Daj, daj z tym, daj z tymi urodzinami, stary.
No, bez kitu.
A.
Daj to, żeby się wybili, żeby się wybili.
<laughs>
Żeby tu mniej osób było, no, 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 to będzie lepsze. Wanduj. Oni, oni są w szoku, ty! <laughs>
O nie. <laughs>
Oni nie ogarniają, co się dzieje w ogóle.
Ej, gościus, dobra. No niestety poprawna odpowiedź jest nie. Bo się urodził. To się poprawna odpowiedź jest tak, bo się urodził.
No to tak połowa leci. Tu pół na pół się podzielili. O, ale polecieli jak mrówy.
No i zostali tu ludzie, wlecieli. <laughs> Czekaj, czekaj, gdzie pójdą, gdzie pójdą? To jest pytanie.
Dobra, wanduj, niech tu się, tu się ludzie pobują na tym szkle.
<laughs> Dobra, następne. Bo jesteśmy współwłaścicielami z Sajkiem tego serwera, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Jaka w ogóle odpowiedź jest?
Nie.
Dobrze mówię. Setuj. O, teraz będzie pół, pół, pół na pół.
No, no, nice. O to właśnie chodziło.
Dobrze. O, polecieli jak mrówy.
A, bo ja nie odcytowałem, nie czekaj, bo nie odcytowałem tego. Już, teraz od nowa. Daję od nowa pytanie.
No, pewniaszki takie.
Oj, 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 oj.
Ale, ale teraz zobaczyłem jaka, jaka jest odpowiedź, nie?
O!
Ale polecą mrówy. O ja!
Oj, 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 przecież kiedy Scav startował, ostatnia edycja była? W dwa tysiące szesnastym, nie? W dwa tysiące piętnastym, nie?
No, no, no.
A to już, no wtedy był już jeden osiem było.
O, ale polecieli. A tu flye, dobra, ty. O, pół na pół.
Pół na pół jest, nie? Jaka była odpowiedź? Nie, nie?
No nie, a to mało zostało, patrz.
No nie była odpowiedź. Uuu. Czekajcie, ja prze, prze, przemyślę to z tatą, chwila.
Ale polecieli.
<laughs> Spytam tatę. Czekajcie, spytam tatę.
Ale no...
Nie.
Tak, tam gdzie jestem jest poprawną odpowiedzią.
Tak, tak jest poprawną odpowiedzią, tak?
No tak, tak, tak jest prawda odpowiedzią, tak.
No tak, czyli trzy osoby zostają.
O kur...
Tak?
No.
Nice. No. Weź, weź yy, ten, weź, weź Rotek przyszykuj.
Dobra.
Kurwa, pokazałem to na tym, bo czekałem za tobą.
Ja pierdolę.
Aaaa!
No i mamy zwycięzcę.
No i wygra, mamy zwycięzcę.
No i zwycięz- zwycięzca.
Piotr C S G O wygrał, widzowie. Mam pięćdziesiąt siedem tysięcy subskrypcji, także gratulujemy dla, dla Piotr C S G O, widzowie, zwycięstwa. Tutaj ci Domcik i Słowianka dostaną nagrodę pocieszenia Super V I P na zawsze. Chyba że już mają jakieś rangi. Także widzowie, gryzy na czacie dla Piotr C S G O. Nie pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt cztery tysiące mam, sorry, pięćdziesiąt cztery tysiące.